Mamy zadanie szesnaste i tutaj musimy oszacować ceny w dwóch korporacjach taksówkowych. Dobrze, i wiemy, że tak, jedna korporacja taksówkowa nazywa się Jedynka i oni mają tak trzy dwadzieścia, to jest opłata początkowa, czyli jak wchodzimy do, taks-, do taksówki, tyle zapłacimy od razu na dzień dobry i później za jeden kilometr też trzy dwadzieścia, czyli moglibyśmy sobie tak napisać, że całkowity koszt używania tej taksówki to jest to jest ten koszt, no to jest tak, trzy dwadzieścia to jest to, jak wchodzimy na dzień dobry, tyle płacimy i później jedziemy x kilometrów, a za każdy kilometr też płacimy trzy dwadzieścia. Czyli no to jest koszt przejechania x kilometrów w korporacji jedynka. Teraz w korporacji dwójka ten koszt będzie wynosił tak, jak wchodzimy do, wchodzimy do samochodu, no to opłata początkowa na start wynosi osiem złotych. No i później mamy przejechać też tyle samo kilometrów, czyli x, ale one są po dwa czterdzieści. Bo tu jest powiedziane, że pan Jan korzystał, a pan Wojciech, pan Jan z jedynki, a pan Wojciech z dwójki. Obaj panowie pokonali trasę o tej samej długości, czyli tu będzie x i tu będzie długość, bo to jest długość tu. No i zapłacili tyle samo, czyli tu będą też te same wielkości. Czyli y równa się y możemy zrobić, czyli to równa się to. Czyli mam tak, trzy i dwa plus trzy i dwa x równa się osiem plus dwa i cztery x. No i mamy takie równanie rozwiązać. Dobrze, przenieśmy sobie x na lewo, to cyferki na prawo. No to będziemy mieli tak, trzy i dwa x odjąć dwa i cztery x równa się osiem odjąć trzy i dwa. Pozmieniałem znaki, przenosząc na drugą stronę znaku równa się. No i tutaj będę miał zero przecinek osiem x, a tutaj równa się cztery przecinek osiem. Dzielimy teraz obie strony przez zero przecinek osiem. No i mamy x równa się cztery przecinek osiem przez zero przecinek osiem. No to jest sześć. Ok, czyli x równa się sześć, czyli każdy z nich przejechał po sześć kilometrów i wtedy zapłacili tę samą kwotę.